Zgubiliśmy go.
Musi być blisko.
Czekaj chwilę, wyłącz silnik.
Jest cała rozpalona. Nóż pewnie zahaczył o nerkę czy coś. Udało się zakażenie.
Jak się trzymasz, siostrzyczko?
To durne. To był taki mały dzieciak, taki pieprzony szczyl.
Z wielkim kurwa nożem.
Hej, pomóż. Dawaj.
Okej. No już, dobra, no już, daj. Kolejna banda. Lepiej zniknąć, zanim się przewala.
Wejdźmy na dach i ściągniemy jeden z tych śmigłowców.
No chodź.
Potrzebujemy pomocy, ona jest ranna.
Co się z nią stało?
Nie jest tym, co tam się odpierdala, sam nie wiem. Dźgnęli ją.
Nie mogę już nikogo zabrać.
Okej, dobra. O'Brien? Jeśli nie dostarczymy jej do szpitala, to ona nie przeżyje.
Nie ma już więcej szpitali.
O nie, Chrzanie, jak to nie ma szpitali? Macie lekarzy, macie system, macie wszystko!
Jestem po licencjacie, okej? Ja tu jestem na ochotnika, nawet nie powinno mnie tu być.
Brian.
Okej. Szlag. Zabiorę najwyżej dwójkę, okej? Dwójkę.
Nie kumam, jak to zmieścić tylko dwójkę?
Za duże obciążenie, okej?
Jak?
Mogę zabrać dwie osoby, dwie!
Okej. Dobra, pomóż mi, no już! Spokojnie, kochanie. Jest dobrze. Nic ci nie będzie.
Zajmę się nią.
Hej, za chwilę wracam, dobra? Okej, Boozer, dawaj, śmigłowiec już leci.
Moment, moment.
Nasz śmigłowiec już leci.
Słyszałem, co mówią. Mają miejsce na góra dwie osoby. Leć. Leć z nią. Nic mi nie będzie. Przechodziłem już przez gorsze chujnie. Co nie?
Wiem, stary. Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Boozer nie poradzi sobie teraz beze mnie. Oddasz mi go.
To wsiadasz?
Nie.
Dick! Cholera. Coś ty zrobił.
Zgubiliśmy go.
Musi być blisko.
Czekaj chwilę, wyłącz silnik.
Cholera, ona żyje. Alvarez. Alvarez, hej. Alvarez, co się tu stało? Znaczy, kto to zrobił? Czy to wieczyści?
Leon to zrobi.
Niech cię szlag, Leon.
Jedziemy.
Ma amunicję! Nie gadaj, pewnie ma niewiele.
Podoba ci się? Co? Skurwielu!
Trafiłeś go.
O, zaraz, zaraz, czekaj, czekaj! Położył maszynę. Tuż za tobą.
Osłaniaj mnie. Poszedł tędy.
Chodź.
Gdzie on kurwa lezie? Tam nie ma nic poza bandą świrusów.
W sumie może nie miałem racji. Może nie dogadał się z Copelandem.
Nie, Leon od dawna sprzedawał mu szajs i w końcu dostał za to po dupie.
Ej, ej, czekaj. Czekaj chwilę. Poczekaj.
Kurwa. Dobra, popatrzę. Czekaj, czekaj, tutaj. Tędy. Świeże ślady. A tak w ogóle to gdzie ty się nauczyłeś tropić?
Jak byłem mały, polowaliśmy na wapiti z moim starszym. Zrobiliśmy za nimi pełno kilometrów. Krysie!
Kurwa.
No chodź. Wszystko gra, bracie?
Tak. To tylko draśnięcie. Dupek nie umie celować.
Kurwa mać.
Nic mi nie jest, buzer. Czyli chyba idzie tam, w stronę wodospadu.
Traci bardzo dużo krwi. Daleko nie zajdzie, chodź.
Sprawdź go.
Krwawisz. Strasznie chujowa śmierć. Powolna i bolesna, ale ty chyba już to wiesz. To nie, Leon?
Wciąż żyła, kiedy ją znaleźliśmy, ty skurwielu.
Nie chciałem marnować kul, nie na nią.
Zaczekaj chwileczkę, zaczekaj no. Powiedz, gdzie jest skrytka, Leon. Jeśli powiesz, nie jestem tobą, mogę obiecać, że szybko to załatwimy. Wygląda na to, że nie będziesz długo cierpieć. Leon, widzisz, masz malutki problem, stary. One czują twoją krew. Tam, z samiuszkiego dołu. Jak myślisz, jakie to uczucie? A? Zostać rozszarpanym, pożartym żywcem.
Niedługo się przekona.
Jeb się.
Żegnaj, Leon.
Nie, chwila. Dobra, czekaj, czekaj. Jest niedaleko. Weź sobie.
Gdzie?
Na cmentarzu jest. Na starym cmentarzu.
Dzięki.
Nie, mówiłeś? Zrób to. Nie zostawiaj mnie tu, człowieku. Zrób to. Zrób to! Ty pieprzony kłamco! Zrób to.
Tak będzie potrzebować jakiegoś dowodu. Dobrze zrobiłeś, Leo. Nikogo nie powinniśmy zostawiać. Nawet takich kutasiarzy jak Leon.
Ej, czekaj. Chcę przeszukać obóz. Może znajdę jakiś opatrunek czy coś. Okej. Teraz muszę tylko poskładać to do kupy i tak jest. Dobra, ta powinno być dobrze. No, może ta łapata coś mi się jeszcze przyda.
Myślałem, że pojedziemy na polowanie. Zawieziemy trochę trofeów, Tucker.
No, chyba że będzie lało.
Daj spokój, stary. Przyda się kilka kredytów. Trzeba skołować zapasy.
Dobra, dobra. Ale nie chcę jechać na całą noc.
Jezu! Muszę wrócić do formy.
Ciekawe, czy znajdziemy coś przy maszynie Leona.
Nie, jasny szlak.
Co?
A to skurwiel.
Albo przewód paliwowy, albo się zeszczałeś.
To pompa paliwowa. Leon, no tak, rozwali mi pompę paliwową. Możemy wyciągnąć coś z jego motocykla?
Nie ma szans. Słuchaj, wróćmy po prostu na górę O'Leary. Ruszymy z samego rana, znajdziemy części i wrócimy po sprzęt.
Nie, chyba mam lepszy pomysł. Może uda nam się to załatwić od ręki.
Co?
Wiesz, Szalony Willy jest niedaleko. Po prostu tam podjedźmy.
Co chcesz zrobić?
W sumie i tak mieliśmy trochę zapolować. Miejscówka szalonego Williego się nada.
Tak, okej. Hej! Co ci dał Leon?
Mnie nie pytaj, może to jakaś mapa. Jak odzyskam maszynę, wrócimy na cmentarz, rozejrzymy się.
Jasne.
Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Boozer nie poradzi sobie teraz beze mnie. Oddasz mi go.
To wsiadasz?
Nie.